COFELIA.
Czekaj! Musimy walczyć, Fu! Użyjmy mirakulów! Ja wezmę Biedronki, a ty czarnego kota!
A jeśli przegramy, szkatułka wpadnie w ich ręce, a to oznacza koniec. Chodź ze mną, w Anglii będziemy bezpieczni. Marianne?
Uciekaj beze mnie! Ja wolę zostać i walczyć. Poradzę sobie bez Miraculum.
Wrócę po to i po ciebie.
Będę na ciebie czekać w tym miejscu każdego dnia.
Marianne, nigdy ci tego nie mówiłem, ale...
Powiesz mi, kiedy wrócisz.
Tam są! Łapać ich!
Uciekaj!
Szybko, za nimi, już! Musimy im odebrać szkatułkę!
Dziewczyny, sprawa jest bardzo poważna. Adrien i jego tata są zaproszeni na ślub na angielskim dworze.
I to jest takie pilne, że ściągnęłaś nas tutaj w sobotę z samego rana?
Nie rozumiecie! Kagami z mamą też tam jadą, a to oznacza, że Adrien spędzi razem z tą dziewczyną calutki weekend.
I...
A jeśli Adrien zachwyci się jej pięknym strojem i fryzurą i będą tańczyć razem na przyjęciu, a jak pojadą dorożką na romantyczną przejażdżkę po mieście, wtedy będzie koniec świata! Pociąg do Londynu odjeżdża dokładnie o 11:00. Za niecałe 2 godziny musimy coś zrobić! Szybko!
Możemy zorganizować protesty i namówić kolejarzy do strajku.
Nie, wtedy na bank polecą prywatnym helikopterem.
Ja wiem! Przebierzemy cię za brytyjską megagwiazdę Adeline, żebyś mogła wejść do pałacu Buckingham. Podczas przyjęcia odciągniesz Adriena od Kagami i będziecie razem tańczyć walca i...
A potem Adrien odkryje, że jesteś kimś innym i będzie rozczarowany, bo nienawidzi kłamstw. Wtedy bez pamięci zakocha się w Kagami, która nigdy nie oszukuje, a ciebie zamkną w londyńskiej Tower.
A może po prostu porwiemy Kagami i już.
Tak nie można.
Nie możemy czegoś takiego zrobić. Posłuchaj, Marinette. Najlepiej, jeśli po prostu wyznasz wreszcie Adrienowi swoje uczucia, zanim pojedzie do Londynu.
A nie możemy jednak zastosować planu Juleki? Nie mogę tego zrobić. Kiedy się do niego odzywam, kompletnie mi się język plącze. Próbuję od miesięcy i... Masz rację! Pora wreszcie to zmienić! Zdobędę się na odwagę. Dzięki!
Na pewno sobie poradzisz?
Tak, jasne. Potem wszystko wam opowiem. Na razie! Waze, mów, co się stało?
Marinette, musisz iść ze mną. Mistrz Fu cię potrzebuje.
Czy to coś poważnego?
W innym wypadku nie wysłałby Waze'a.
Może znowu zgubił klucze i nie może wejść do domu.
Mógłby wreszcie nauczyć się pisać wiadomości.
Właśnie, dzięki Tiki, to jest pomysł.
Napiszę do Adriena list i wręczę mu na peronie, nim wsiądzie do pociągu. Przynajmniej nic nie zepsuje, bo nie otworzę nawet ust. Najdroższy. Gdy się kogoś kocha, nie wolno przegapić okazji, by wyznać swoje uczucia. Bo pewnego dnia okaże się, że jest za późno i że wszystkie twoje marzenia legły w gruzach, a nie da się cofnąć czasu, by to zmienić. Chcę ci coś wyznać dzisiaj, zanim odjedziesz. Zabierz te słowa ze sobą. Mam nadzieję, że trafią wprost do twego serca i gdy wrócisz, dasz mi szansę udowodnić, jak bardzo są prawdziwe. Tak, kocham cię.
Kocham cię! <laughs> Zakochana para, Jacek i Barbara!
Dajcie spokój, nieładnie wyśmiewać się z poetów.
Może to jednak nie najlepszy pomysł.
Marinette.
Pani doktor, czy mistrzowi, znaczy dziadkowi coś grozi?
Wszystko będzie dobrze. Wiesz, jacy są mężczyźni, kichną dwa razy i myślą, że już po nich.
Nadszedł już czas na mnie.
Proszę bardzo, wykup tę receptę jak najszybciej, to go postawi na nogi. I proszę jeść dużo więcej warzyw, panie Chan. Pańskie jelita wołają o błonnik. <laughs>
Panie Chan?
Ostrożności nigdy za wiele. Marinette, jeżeli coś się ze mną stanie, zaopiekuj się szkatułką z mirakulami. Będziesz nowym strażnikiem.
A, błagam, mistrzu, przestań. Za bardzo się przejąłeś, to tylko lekka niestrawność i tyle.
Pamiętaj o tym, że mam już 186 lat. Lekarka nic o tym nie wie.
Na pewno wyzdrowiejesz. Pójdę do apteki po te lekarstwa.
Czekaj, nie dlatego cię tutaj wezwałem. Udaj się proszę pod ten adres równo o godzinie 11. Nad rzeką spotkasz kobietę z broszurą w kształcie chińskiego ideogramu. Daj jej ten list.
Kim jest ta kobieta?
Miłością mojego życia, której nigdy nie wyznałem swoich uczuć.
Mistrzu, czyli masz ukochaną. Ale dlaczego dzisiaj?
Bo właśnie zdałem sobie sprawę, że stanowczo zbyt długo zwlekałem. Nie wiem, ile czasu mi pozostało, ale nie chcę stracić kolejnej okazji.
Tak, masz rację. Jeśli nie teraz, to nigdy się na to nie zdobędziesz. Ja też zamierzam dzisiaj zrobić to, co trzeba.
Dziękuję.
Przynieś lekarstwa jak najszybciej. Nie wierzę w słowa lekarki. Mam naprawdę bardzo złe przeczucia.
Możesz na mnie liczyć, Waze. Zaczekaj, pociąg Adriena odjeżdża za... O nie! Za 20 minut!
Recepta, list mistrza, twój list. Nie masz szans zdążyć ze wszystkim, Marinette.
Może ja nie mam, ale my owszem. Tiki, kropkuj! Tak!
Chowaj kropki!
Pociągi o numerach 8625 i 8015 w kierunku Paryż-Montparnasse odjadą z peronu 12.
Adrien!
Marinette?
Ej, proszę, przeczytaj to w szezlongu, w pociągu. Chciałam ci to dać, bać. Na tej kartce zapisałam wszystkie moje najskrytsze pragnienia i tylko ty możesz je spełnić. Wybacz, muszę biec do apteki! Nie wierzę! Dałam mu list, naprawdę mu dałam! Po tylu podchodach. Po co ja tyle zwlekałam? To było takie proste!
Jestem z ciebie dumna, Marinette. Spisałaś się na medal.
Dobra, następny punkt z listy. Tiki, kropkuj!
Wyczuwam w tobie jakiś niepokój, Gabriel-san.
Po prostu nie lubię przebywać poza domem i tyle.
Kto ma w sobie nadzieję, ten ma szansę zdobyć to, czego pragnie. Zaś ten, kto drży, zawsze zostaje ze swoimi lękami.
Zapamiętam to, Tsurugi-san.
Dzień dobry, panie Ramier.
Jak się pani miewa, pani Lenoir?
Jestem pewna, że dzisiaj się zjawi. Po prostu czuję to.
Ten mężczyzna to prawdziwy szczęściarz. Nie zasługuje na panią.
Dzień dobry, pani.
Rety, Biedronka?
A, tak, mam dla pani list. Listonosz poprosił, żebym go pani dała, bo coś mu się przytrafiło.
Doskonale wiem, od kogo ten list. Dziękuję. Idź już. Im mniej powiesz, tym lepiej ochronisz swój sekret. Dziękuję ci, Biedronko. Czekałam na ten moment już od bardzo wielu lat.
Nie ma za co. Miło było panią poznać. Ha! Dzień dobry pani. Proszę, to bardzo pilne.
A, cóż, dziękuję za to poruszające wyznanie z głębi serca, ale mam już męża i nie mam na imię Marianne.
A skoro to jest list miłosny mistrza, to gdzie jest recepta?
Gdy się kogoś kocha, nie wolno przegapić okazji, by wyznać swoje uczucia, bo pewnego dnia okaże się, że już jest za późno i że wszystkie twoje marzenia legły w gruzach, a nie da się cofnąć czasu, by to zmienić? Za późno? Marzenia legły w gruzach? To znaczy, że on mnie już przestał kochać. Czyli już jest dla nas za późno?
O, pani Lenoir.
Obiecaliśmy to sobie. Cały ten ból, tyle lat czekania. Wszystko na nic.
Tato?
Pociąg odjeżdża. Proszę się odsunąć od...
Hej, nie ruszysz, dopóki ja tak nie powiem.
A kim pan niby jest?
Jestem Gabriel Agrest i nie czuję się najlepiej. I dopóki mi nie przejdzie, nikt nigdzie nie pojedzie, zrozumiano?
Mhm. Tak, przepraszam, panie Agrest.
Mamy zadanie.
Panie i panowie, mamy chorego pasażera. W związku z tym niestety odjazd pociągu delikatnie się opóźni.
Wyczuwam nadzieję pielęgnowaną całe życie. Nadzieję na ponowne połączenie się z miłością życia, która okazała się daremnym oczekiwaniem. Leć do niej, moja mała Akumo, i zawładnij jej sercem.
Pani Lenoir, stop!
Cofelio, jestem władca ciem. Daję ci moc, dzięki której naprawisz stracony czas, kradnąc go innym ludziom. W zamian za to chcę tylko, żebyś przyniosła mi Mirakula Biedronki i Czarnego Kota.
Dziękuję ci za drugą szansę, władco ciem.
Pani Lenoir? O!
O, Nelina!
Nie ma czasu do stracenia!
Z ostatniej chwili pojawił się nowy złoczyńca.
Ja idę sprawdzić, co z tatą.
Zajęte.
Ups, przepraszam.
Aż tak nie możesz wytrzymać?
Plak, wysuwaj pasury!
O nie! Ja skądś znam tę broszkę! Skoro mój list miłosny wywołał taką reakcję, to może lepiej, że Adrien go nie przeczytał.
O nie! O! Dobrze, tutaj będzie pani bezpieczna.
Ups! Kropeczko, gra wszystko? Wszystko gra, kropeczko?
Przestań, to sprawka superzłoczyńcy!
Tak, wiem, która sprawia, że czas biegnie do tyłu.
Nie będę zanudzać szczegółami, ale myślę, że Akuma jest w jej broszce z chińskim ideogramem.
Skoro tak mówisz.
Nie tak prędko!
Znowu się spotykamy, ty nakrapiany owadzie. Wystarczy, że cię dotknę, a w mgnieniu oka przejdziesz przemianę zwrotną.
A wtedy oddasz mi jej Miraculum.
Jeszcze nie teraz. Najpierw zaprowadzi mnie do człowieka, od którego dostała te paskudne kolczyki.
Co? Ty znasz strażnika Miraculów? Zaprowadź mnie do niego!
Jasne, że znam. To Fu złamał moje serce. Ukrywa się pod fałszywym nazwiskiem już od bardzo dawna. A teraz dzięki tobie, władco ciem, zdołam go wreszcie odnaleźć i odzyskać sporo straconego czasu.
<laughs> Ach, co za przecudny zbieg okoliczności!
Czarny kocie, byłam dzisiaj u mistrza Fu. Jeśli ona mnie dotknie, to doprowadzi władcę ciem prosto do szkatułki z mirakulami.
Z przyjemnością będę twoim ochroniarzem. A ty zaraz wrócisz do momentu, zanim opętała cię Akuma. Ha! Ha! Ja!
Zwrot do nadawcy!
Hej, trochę uprzejmiej.
Tracicie czas, podczas gdy ja rosnę w siłę!
Nie pokonamy jej w ten sposób!
Wystarczy jedno dotknięcie! <laughs> Już czas, czarny kocie! Bawicie się ze mną w chowanego, tak? Dobrze, ja się w ogóle nie śpieszę i tak was w końcu znajdę. A kiedy was pokonam, zaprowadzicie mnie prosto do mojego ukochanego. <laughs>
A wtedy nareszcie w moje ręce wpadną nie tylko ich Miracula, ale również pozostałe magiczne klejnoty. <laughs>
Potrzebny nam dobry plan.
Mała pomoc od losu też nie zaszkodzi. Szczęśliwy traf! Co, rura?
To niesamowite. Właśnie pomyślałem sobie, że możemy przy okazji wymienić instalację w fontannie.
Dobra, już wiem, co robić. Za mną, kocie. Tu jej nie ma. Chodź, musimy działać szybko. Weź to. O tak, a teraz przywiąż sznurek do swojej kostki.
Ten plan jest bardziej zawiły niż zazwyczaj.
Skomplikowany na maksa. Muszę się mocno skupić.
Gotowe, kropeczko?
Okej, teraz rozłóż ramiona o tak i zrób parę kroków w tył, aż sznurek się napnie. Doskonale. A teraz podnieś rękę i powiedz kotaklizm do tyłu. Mzilka, mzilka, mzilkatok!
Mzilkatok!
Bardzo dobrze. A teraz przyciągnij do siebie rurę. Tak, i biegnij za mną!
Za tobą pobiegnę choćby na koniec świata.
Co jest? Tylko odwlekacie to, co nieuniknione.
Wybacz, mieliśmy małe opóźnienie. Jesteśmy do twojej dyspozycji.
Oho, mój najdroższy Fu, wkrótce znów będziemy razem. <laughs>
Przepraszam.
Ale za co?
Za to!
Jeden trafiony. Nie wierzę, że Fu wybrał na Biedronkę taką ciamajdę, która poświęciła czarnego kota. Ja! Ja!
Co ty wyprawiasz? Dlaczego nie odbierzesz czarnemu kotu Miraculum?
Już niedługo to zrozumiesz. Jest teraz bezbronny. Chcę złapać Biedronkę. To mój jedyny bilet powrotny do Fu.
A, moja kostka! Chyba ją skręciłam!
Jesteś moja!
Kotaklizm!
Nie!
Koniec twoich rządów, Akumo! Pora wypędzić złe moce! Mam cię! Papa, miły motylku! Niezwykła Biedronka!
Zaliczone.
Zaliczone!
Tak szczerze mówiąc, muszę przyznać, że nadal nie do końca to wszystko kumam.
Bo my, dziewczyny, jesteśmy jednak tajemnicze.
O, ups, wybacz, ale muszę zmykać i to szybko.
Skąd ten pośpiech?
To sekret. Widzisz, koty też są tajemnicze.
Co się ze mną stało?
Dałam pani nie ten list, co trzeba. Proszę o wybaczenie. Nie mogę co prawda zmienić przeszłości, ale oby ten list odmienił pani przyszłość. Ha!
Nawet przez sekundę nie myśl, że ze mną wygrałaś. Zdobyłem nowe informacje, dzięki którym namierzę wreszcie strażnika Miraculów. I chociaż nikt w Paryżu naprawdę nie nazywa się Mistrz Fu, to i tak znajdę jego kryjówkę. Wkrótce zmuszę go, by odszyfrował dla mnie księgę zaklęć, a wtedy otworzy się droga, by wreszcie posiąść wszystkie Miracula świata!
Wiem, że to bardzo długo trwa.
<laughs>
Wyglądasz o wiele lepiej, tato.
I dużo lepiej się czuję.
Szanowni państwo, problem został rozwiązany. Pociąg do Londynu może odjeżdżać. Proszę odsunąć się od drzwi. Przepraszamy za wszelkie niedogodności.
<laughs> Fu, ja chciałam...
Marian, ja... <laughs> Marian, przepraszam, że tak długo mi to zajęło. Po prostu miałem przekonanie, że strzegąc szkatułki Miraculów, nie powinienem się z nikim wiązać. Ale teraz to już przeszłość.
Zawsze starałeś się robić to, co słuszne. Wiem, że to wielka odpowiedzialność, gdy jest się strażnikiem Miraculów. Niestety, władca ciem dowiedział się, że cię znam.
Tak, możecie skrzywdzić, by mnie znaleźć.
Nie możemy być razem, dopóki nie zostanie pokonany.
Mam pełne zaufanie do tych, których wybrałem. W końcu zwyciężą.
Teraz moja kolej, żeby zniknąć. Mój najukochańszy Fu.
Marian, nigdy ci tego nie mówiłem, ale ja...
Powiesz mi, kiedy znów się spotkamy.
Dlaczego po prostu jej nie powie?
Może to nie jest ten właściwy moment.
A co z tobą? Kiedy będzie twój właściwy moment?
Powiem ci, jeśli przeżyję spotkanie z Adrienem jutro rano.
No i jak ci poszło? Powiedziałaś mu?
Tak, właściwie tak. Ściśle mówiąc, dałam mu list.
Możesz nam powiedzieć, co mu napisałaś?
Oj, niewiele. W sumie to nic takiego ważnego.
Co? Jak możesz w ogóle tak mówić?
Hej, Marinette! Byłem zdziwiony, jak przeczytałem twój list, ale skoro to dla ciebie takie ważne, cały weekend chodziłem po Londynie, szukając tego. Proszę bardzo.
Dziękuję.
Ależ nie ma za co.
Katastrofa!
Katastrofa? Cały weekend o tobie myślał i wrócił z prezentem dla ciebie!
Tak, co to jest?
Właśnie, pokaż nam!
Otwieraj! Nie, nie trzeba, serio, wcale nie chcecie tego otwierać.
A? Tabletki na wzdęcia?
Co za przepiękny dowód najczystszej miłości!
<laughs>